Witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj porozmawiamy o rocznicy siódmego października. Rok temu, w dzień Simchat Torah, Radości Tory, w trakcie religijnego święta żydowskiego, w sobotę, o szóstej trzydzieści rano, Hamas wdarł się do Izraela i dokonał ogromnej inwazji. Ogromne siły Hamasu i dżihadu islamskiego wdarły się na teren Izraela, do miejscowości znajdujących się blisko granicy ze strefą Gazy, w kopercie Gazy, i tam dokonano masakry. Terroryści dokonali masakry tysiąca dwustu osób. Nieważne im było, czy zamordowanymi będą Żydzi, czy Druzowie, czy muzułmańscy Arabowie, Beduini, chrześcijanie. Nie miało to najmniejszego znaczenia. Cel był jeden. Zabić jak najwięcej, spowodować jak największe straty w ludziach. Ech. To był bardzo ciężki dzień. To był bardzo ciężki dzień, bo poza tysiąca dwustoma zamordowanymi osobami dwieście pięćdziesiąt zostało porwanych do Gazy. dwieście pięćdziesiąt osób i ciał zabitych osób zostało porwane do Gazy i część nadal tam się znajduje. Pewna grupa została uwolniona w trakcie y, negocjacji z porywaczami w zamian za terrorystów, ale nadal w strefie Gazy zostało mnóstwo. Akcje brawurowe Sił Bezpieczeństwa Izraela doprowadziły do uwolnienia kolejnych, nie pamiętam ile, pięćdziesięciu ciał i żywych osób. Dokładnie, czyli wam teraz nie powa-, nie podam, możecie to sobie sprawdzić w internecie. Ważne jest to, co zostało wyrządzone. Ważne jest, ile osób zostało wyrwanych z rodzin, ile rodzin zostało rozbitych, ile odzi-, rodzin zostało zamordowanych z zimną krwią. Nie tylko zamordowanych. Terroryści dokonywali potwornych czynów. Dokonywali gwałtów na kobietach i mężczyznach, gwałtów zbiorowych, masakrowali zwłoki, odcinali genitalia kobietom i mężczyznom.
Torturowali. Torturowali rodziny, rodziców na oczach dzieci i dzieci na oczach rodziców. Odcinali członki, wybijali oczy. Zabijali, powodując wolną śmierć. Podpalali żywcem. Podpalali mamady, czyli schrony domowe, po to, aby całe rodziny tam się znajdujące udusiły się od dymu lub zostały spalone żywcem, o ile jeszcze przeżyją. To było piekło na ziemi. To było piekło na ziemi, jakiego nie da się opisać do końca słowami. Obrazy, jakie na żywo terroryści wysyłali i yy, dokumentowali i wrzucali na kanały na Telegramie, Instagramie, a także yy, które na żywo yy, wrzucali na kanałach ofiar, pokazując, jak są one torturowane, pokazując, jak są one zabijane. Tak wiele rodzin dowiedziało się o śmierci bliskich, tak wiele rodzin dowiedziało się o tym, co się dzieje w południowym Izraelu, bo nikomu przez głowę nie przeszło, że infiltracja może być na tak wielką skalę. Nikomu do głowy nie przyszło, że tragedia może być tak ogromna. Obecnie, rok później, jesteśmy w zupełnie innym miejscu. Obecnie, rok później, nasze wojsko i nasz rząd pokazały, że potrafią się zintegrować i potrafią podnieść głowę i ruszyć do walki z wrogiem na wielu frontach, co bardzo skutecznie robią. Po zredukowaniu sił Hamasu zostały wyeliminowane główne czynniki dowodzące także w Hezbollahu, także w Gwardii Irańskiej, także w siłach Radwan al-Quds, które są powiązane z Hezbollahem i Hamasem, i z Iranem, i z Daesh, czyli z ISIS. Robimy obecnie wszystko, aby móc przywróci, przywrócić spokój na naszych granicach, z każdej strony, aby odsunąć jak najdalej zagrożenia yy, także ze strony Iranu. Robimy wszystko, aby mieszkańcy strefy, yy, blisko strefy Gazy, czyli tak zwanej koperty Gazy i koperty Północy, mogli bezpiecznie wrócić do domu i mogli kontynuować życie W swoich miejscach zamieszkania, w swoich miejscach, które obrali zamieszkanie, w których się urodzili. Po dziesięciu, jedenastu, dwunastu miesiącach od ataku na Izrael, Izrael otrząsnął się z tego szoku i zaczął działać. Zaczął działać tak, jak powinien był działać od samego początku. Zaczął działać, starając się wyeliminować wszystkie, yy, wszystkich terrorystów odpowiedzialnych za jakiekolwiek masakry, jakiekolwiek przeprowadzili w ciągu ostatnich pięćdziesięciu lat na Izrael. Sinwar też był na muszce kilka dni temu. Jednakże wywiad dostał informację, że razem z Sinwarem dookoła niego przetrzymywanych jest dwudziestu dwóch porwanych, żywych porwanych. Dlatego pomimo znania dokładnej, dokładnego miejsca przebywania, dokładnej lokalizacji Sinwara, Izrael nie zdecydował się na eliminację go z obawy, że spowoduje to ofiary kolejnych dwudziestu dwóch osób. Mamy nadzieję, że uda się uratować yy, wszystkich żywych porwanych. Mamy nadzieję, że siły bezpieczeństwa razem z rządem podejmą odpowiednie decyzje, mądre decyzje i jako wierzący co sobotę i co praktycznie każdy szacharit modlimy się o bezpieczeństwo nie tylko naszych żołnierzy, nie tylko o bezpieczeństwo porwanych, ochronę Ashgaha Pratit, o, o y, ochronę Hashem nad porwanymi, ale także modlimy się o to, aby rząd i y, siły bezpieczeństwa podjęły mądre decyzje, które pozwolą na przywrócenie wszystkich porwanych i które pozwolą na przywrócenie bezpieczeństwa całemu narodowi Izraela, całemu krajowi, nie tylko Żydom, ale wszystkim mieszkańcom Izraela, także tym, którzy, którzy nas nienawidzą i mieszkają między nami. Po siódmego października powstały, yy, powstało wiele dokumentacji pokazujących, co się wydarzyło tamtego dnia. Jedną z takich dokumentacji jest film utworzony z dokumentacji zebranych przez Służby Bezpieczeństwa, przez Zaka, przez służby ratownicze, przez żołnierzy i z kamer osobistych policjantów, a także z kamer GoPro terrorystów oraz tego, co wrzucali do sieci i na kanały na Telegramie i Instagramie.
Ten film utworzony przez rząd był pokazywany wszystkim dyplomatom. Tam znajdują się treści, które są ocenzurowane i które nie są pokazywane wszystkim, wszem i wobec, ponieważ zawierają treści bardzo, bardzo, bardzo drastyczne. Zawierają treści, które, które po prostu e, e, dla dobra rodzin, dla dobra widza nie powinny być publikowane publicznie. Nie powinny ich widzieć na przykład dzieci czy młodzież. Ja w opisie dodam film, dodam link do filmu, e, który został utworzony przez, e, przez e, sieć izraelską telewizji, e, przez kanał Yes, dokumentujący wydarzenia owego dnia. Tam też mogą znaleźć się drastyczne treści. Tam także film, który e, trwa godzinę. E, są tam treści drastyczne. Nie powiem, że nie. E, ale ten film jest bardzo ważny. Zawiera on opisy i wyjaśnienia, co widz widzi, co się stało, gdzie. Są tam wyjaśnienia i komentarze, także po angielsku, tak żeby każdy, kto ogląda ten film, mógł zrozumieć szerzej kontekst. Poza tym powstało mnóstwo innych filmików, często po prostu kompilacje wszystkiego to, co dało się znaleźć w sieci. A w sieci były bardzo trudne treści. Hamas na kanale Gaza Now, na kanale, który posiada ponad pół miliona widzów, na żywo praktycznie. Co tylko nakręcili, zaraz wrzucali do sieci. To były potworne widoki. To były potworne dokumentacje potwornych zbrodni. To były dokumentacje odcinania głów żołnierzom. To były dokumentacje strzelania do zmasakrowanych już ciał tajskich robotników. To były dokumentacje strzelania do ludzi na klatkach schodowych w Ofakim, w Sderot. To były dokumentacje strzelania do bezbronnych, starszych ludzi, do dzieci, do matek. To jest coś, co po prostu przywołuje dreszcze, chociaż minął rok. To jest coś, co za każdym razem, praktycznie kiedy, kiedy wracam do tych treści, przywołuje dreszcze.
Yy, ale właśnie dlatego myślę, że ważnym jest, aby sięgać po te treści, aby pokazywać je dalej, aby nie wpadać w siatkę kłamstw, jakie terroryści chcą nam pokazać, jakie terroryści mówią i, i w które chcą, abyśmy uwierzyli, po to, aby nas ogłupić. Dlaczego mówię po to, aby nas ogłupić? Bo oni to robią od, odkąd pamiętam. Jak byłam jeszcze nastolatką i śledziłam wiadomości z Izraela, to wszystkie, wszystkie wiadomości, jakie były kiedykolwiek podawane przez y, Reuters czy y, A P, y, Associated Press Agency, były kłamstwami. Były tak przeinaczane, żeby widz zawsze widział Izrael jako opresora, nie jako ofiarę. A prawda jest zupełnie inna. Co zresztą mogliście widzieć, kiedy y, Izrael wyeliminował Nasrallaha, dowódcę Hezbollahu. Ile krajów, ile narodów, ile setek tysięcy ludzi cieszyło się z tej eliminacji. Ja nie miałam wtedy pojęcia, że aż tyle. Ja nie miałam wtedy pojęcia, że aż tak bardzo na przykład Hezbollah yy, yy, dokuczał, torturował, trzymał pod ręką, yy, straszył tyle milionów ludzi. My to pikuś, my to nic. Serio. On dokonywał masakr, on głodził, on, on torturował. To samo, co robi Hamas. To, co robi Hamas w Gazie wobec członków Fatahu, wobec jakiejkolwiek opozycji, wobec zwykłych ludzi, którzy chcą normalnie żyć. Chociaż ich jest tylko garstka. Ale jednak odważają się podnieść głowę, wiedząc, jaka ich za to czeka kara. Tortury, śmierć, tortury rodziny. Normalne. Normalne na Bliskim Wschodzie. Ale to nie wychodzi poza Bliski Wschód. I w tym jest problem. I dlatego wy jesteście także potrzebni jako widzowie, jako wysłannicy, jako, jako P R, jako ci, którzy pokazują prawdę, odsłaniają prawdę. Praktycznie nie ma ani jednego Izraelczyka, który nie ma znajomego, nie ma kolegi, nie ma przyjaciela, który by nie stracił dziecka, ojca, przyjaciół, bliskiej lub dalszej rodziny dnia siódmego października.
Moja bliska koleżanka, przyjaciółka, właściwie przyjaciółka rodziny, straciła tego dnia wujka i niepełnosprawną kuzynkę, którzy byli na festiwalu Nova. Byli tańczyć, radować się życiem, świętować życie. Zostali zabici w okrutny sposób, kiedy próbując się ukryć przed terrorystami w karetce na terenie festiwalu, terroryści wystrzelili pocisk R P G w kierunku tejże karetki. Karetka owa ukrywała w tym momencie osiemnaście osób. siedemnaście z nich zginęło. Jednej udało się uciec w ostatniej chwili. Zginęło, co znaczy zginęło? Zostali spaleni żywcem. Nie zostało praktycznie nic do identyfikacji. Ostatnia osoba zidentyfikowana z tego ambulansu została rozpoznana po maleńkiej kości twarzy. Nic więcej. Więc wyobraźcie sobie ten ogrom. Z drugiej strony kolega mojego męża z pracy stracił syna w walce na granicy, w walce o outpost, o bazę wojskową. On i kilkoro, kilkudziesięciu innych żołnierzy broniły, broniło bazy, yy, i osób się tam znajdujących przed terrorystami. Polegli w walkach, ciężkich walkach. Bo wyobraźcie sobie, że baza, w której znajduje się dwudziestu żołnierzy, zostaje zaatakowana setką terrorystów. I nie ma łączności, bo terroryści ją wyeliminowali. Nie ma radiolokalizacji, ani nie ma wi-, e, kamer, bo wszystko zostało wyłączone uprzednio, właśnie w tym celu. Więc jedyne, co zostaje im, to oni sami sobie. Młodzi ludzie w wieku lat osiemnastu po dwadzieścia siedem, osiem. Zostają sami sobie. I tylko niewielu z tego uchodzi z życiem. Tak więc każdy z nas zna kogoś, kto poległ, kto zginął, kto został zamordowany. W judaizmie wierzymy, że osoba, która odeszła z tego świata, Żyje, dopóki żyje o niej pamięć. Dlatego tak ważnym jest upamiętnianie osób, które odeszły z tego świata. Dlatego tak ważne są jorcajty, dlatego tak ważne są organizowane różne y, eventy na cześć osób, które odeszły z tego świata. Czy to nasi bliscy, czy to y, właśnie ludzie, którzy zginęli w takich y, trudnych okolicznościach. I dlatego ważnym jest spisywanie historii. Dlatego ważnym jest spisywanie historii y, ofiar siódmego października. I tutaj chcę Wam polecić pewną książkę, którą, y, która wpadła mi w ręce kilka dni temu. I przez weekend praktycznie przeczytałam ją całą. Y, nie jest to żaden y, tochen siwuki, nie jest to y, żadna y, lokalizacja produktu. W żadnym wypadku. Nie mam za to ani grosza. Y, ale po prostu uważam, że y, warto ją przeczytać i warto poznać tę historię. Ja znałam połowę historii znajdujących się w tej książce, ponieważ te osoby występowały czy y, przed kamerami, czy opowiadały swoją historię, czy historie były y, nagłaśniane w mediach. Drugiej połowy nie znałam. Ale jestem pewna, że jest jeszcze his- wiele historii, których nie znam, nie słyszałam i y, które także chętnie przeczytam właśnie dlatego, aby y, pamięć o nich żyła. Książka nosi tytuł One Day in October. Forty Heroes, Forty Stories. Jeden dzień w październiku. czterdzieści bohaterów, czterdzieści historii. Książka jest dostępna na Amazonie. Także w opisie załączam link do niej. W opisie załączę jeszcze link do jeszcze jednej książki, która także nie jest lokalizacją pro-, produktu, ale jest opisem z pierwszej ręki, opisem tego, co widział na własne oczy, tego, co przeżył operator Fox News, który siódmego października miał okazję być w Izraelu, na południu Izraela. Też bardzo wartościowa perspektywa z perspektywy osoby, która nie jest mieszkańcem Izraela, która po prostu przybyła, żeby wykonać swoją pracę.
Wracając do książki. Co w niej polecam? Dlaczego ją polecam? Ponieważ są tu historie opisane przez ludzi, którzy byli w tym piekle. Także trzynastoletnia Hadar opisuje pobyt w Mamadzie, w bunkrze domowym, kiedy terroryści zamordowali jej brata, jej matkę, ciężko ranili jej ojca, ją także ranili. Trzynastolatka, a jaka siła, jakie bohaterstwo, po prostu w głowie się nie mieści. Inna piętnastolatka opowiada o swoim ojcu, yy, policjancie, który walczył w, w Sderot, który walczył w Ofakim, który poległ walcząc i ratując cywili. Są tu historie, które są zupełnie ordynarne, powiedzmy. Jak Szmuel, który mając osiemdziesiąt czy dziewięćdziesiąt lat, nie pamiętam dokładnie, wybaczcie, to możecie znaleźć w książce. Yy, Szlomo, przepraszam, nie Szmuel. Szlomo Ron, starszy pan, który zdecydował się, że on nie wchodzi do schronu, że on usiądzie w salonie i będzie czekał na terrorystów. Że będzie wędką rzuconą na ryby. I udało się. Co znaczy udało się? Jak w ogóle ja mogę tak powiedzieć? Szlomo poświęcił swoje życie, aby jego starsza, niepełnosprawna żona mogła żyć. Aby jego dzieci znajdujące się w mieszkaniu obok, yy, które zazwyczaj stało puste, a do którego yy, właśnie przybywała rodzina na weekendy, i jego wnuki, które się tam znajdowały, aby mogły żyć. I rzeczywiście jego ofiara nie była na marne. Terroryści, yy, widząc go, myśleli, że jest tylko jedyną osobą w domu. I później nawet kiedy przyszli, przeszukiwali dom. Nie szukali dalej. Nie wchodzili do dalszych pokoi, nie wchodzili do przybudówki i nie szukali ludzi. Więc Szlomo swoim bohaterskim, bohaterską postawą uratował pięcioro czy sześcioro kolejnych osób.
To się w głowie nie mieści. To się w głowie nie mieści. Ile osób bezinteresownie wybierało śmierć, aby inni mogli żyć. Uratowali setki i tysiące innych Izraelczyków swoją postawą. Tysiące, dziesiątki tysięcy. Bo w wielu przypadkach terroryści, widząc jakiś ruch, trochę więcej osób w jednym miejscu, decydowali się nie wchodzić głębiej, bo myśleli, że tam jest wojsko, że jest więcej sił, bezpieczeństwa. A to ratowało całe miejscowości. Więc znowu polecam tą książkę. Yy, polecam, bo te historie są naprawdę poruszające, są, są prawdziwe, są yy, głębokie. Są opowiadane z perspektywy osób, które przeżyły, albo z perspektywy ich bliskich. To są świadectwa ku pamięci zabitych. I dzięki tym świadectwom oni żyją w naszej pamięci. Oni żyją w naszej świadomości. Z nadzieją na lepszy rok niż ten, który był do tej pory. Z nadzieją na coraz więcej dobrych wieści. Z nadzieją na eliminację Chomeiniego i przywrócenie głębokiego pokoju na wiele, wiele lat. Na południowej granicy i na północnej. Żegnam się z wami. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Niech pamięć wszystkich poległych i zabitych będzie błogosławieństwem. Hashem Yinkom Damam. Amen.